Today, we will make a first step because we agreed that European Championships twenty twenty-eight will be here in Silesia, and we will, we will sign in a couple of minutes our first letter of intent, and uh, I am quite sure that, because I, I already say.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, bardzo dziękuję całej europejskiej sportowej rodzinie za te wyróżnienie, te zaufanie. Walczyliśmy o Rzym, przegraliśmy, ale jesteśmy dobrymi sportowcami, ponieważ szliśmy dalej, otarliśmy nasze wielkie łzy, rozmawialiśmy, współpracowaliśmy. Cieszę się, panie prezydencie, za te wielkie zaufanie, które europejska rodzina nas, którym nas obdarza. Myślę, że dzisiaj jest wielki dzień dla polskiego sportu, wielki dzień dla Polski, dla Śląska. Myślę, że to będą wyjątkowe mistrzostwa. Pokazaliśmy w przeciągu miesiąca, że potrafimy robić wielkie wydarzenia i w przeciągu dwóch lat wskoczyliśmy na ten, jak to, to właśnie tutaj na Śląsku mówił Leo Beenhakker, trener reprezentacji International Level, ale to też nie odbyłoby się bez zaufania i za to zaufanie bardzo, bardzo dziękujemy.
Miejmy nadzieję, że taka szansa będzie, że dotrwam przynajmniej w jednym kawałku. No, perspektywa siedmiu lat jest bardzo motywująca, ale będę z niecierpliwością czekać i trenować do tej imprezy, bo impreza międzynarodowa na rangi mistrzowskiej na naszej polskiej ziemi to coś przepięknego i wierzę w to, że znowu pokażemy klasę, nie tylko ze strony organizacyjnej, ale również od tej strony sportowej.